Co tam, kochaniutka? Co to za taniec murzyna?
Tu, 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 tu. Uważaj, teraz. Uważaj.
A co, zapowiada się striptease?
Jest. Śliczny. Śliczny. O, jakie piękne grzybki. To nie są opieńki, ja tych nie zbieram, ale samo to zobaczcie, jakie fajne. Jakie fajne, jakich dużo. Słoneczko wyszło, a zaraz zobaczymy, czy są opieńki. Jakiś super.
Zobaczmy, co ona tam ma. Co ona tam ma?
<laughs> Piękne prawdziwki. Jej, jej, jej. <laughs> Jezu, nic tak nie cieszy. Jak? Borowik.
To jakby, o, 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 o to chodziło.
Piękny. O tak.
Listopadowy borowik. Kochani, a miało już ich nie być.
Miało nie być. Au, coś mi po plecach chodzi, kochany. Ja tu będę sobie pół godziny pochodzę jeszcze, wiesz?
Dobra, dobra.
Uuu.
Kochani, o taki niepozorny lasek.
Niepozorny.
No i kochaniutka już ma zajęcie.
Listopad, cieszę, że one są na przykład takie cudowne. Wiesz co, kochaniutki? Ja przyjdę do ciebie, oddam ci go.
No. Oddaj, daj mi się przytulić do niego.
O, wow, wow. Czekaj, mój patyczek jest.
No chodź, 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 pochwal się tutaj, chodź.
Nie?
Chodź, pochwal się. Uważaj, tu trawy są takie wysokie.
E, właśnie tak patrzę, teraz
Tu z tej strony, z tej strony sobie, tu, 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 o, tu masz trochę.
o, tu przejdę.
Tu jest lepiej.
Uważaj.
No, no, dobra, idź. Idź gdzie chcesz już. Za tego grzyba dam ci wybrać.
Ale na pewno to nie będzie jeden, jak jest jeden, to będzie więcej.
No ja też na to liczę.
Czekaj.
Tak skromnie. Kochani, ja się po jednego tu nie wysłałem.
Tylko że wiesz, co, jak ja będę teraz chodzić.
Mhm.
Jak coś znajdę,
No mamy czas do wieczorka.
to muszę później rzędami chodzić.
Postaramy się jak najszybciej wam filmik zrobić, kochani, bo naprawdę, no to już jest prawie połowa listopada. A to zobaczcie, zobaczcie. Stop, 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 stop. Spójrzcie, taki klasyczny, a teraz samego.
Wiesz co? On wygląda jak malowany.
Mhm.
<laughs> Zobacz.
Ja wiem do czego, kochani. Już nie ma teraz szkodników, takich szkodników, no. <laughs> Robaczki też lubią coś jeść.
Piękne.
Nie ma muchówki już.
O, tu kiedyś były prawdziwki, dlatego ja tu weszłam.
Mhm.
Tylko że ja muszę teraz zrobić kilka rzędy.
Dobra, ja sobie stanę gdzieś tam.
Moja technika, kochani. Jak coś znajdę, to muszę tak...
No. Fantastyczny jest. Książkowy.
Książkowy.
Nasz polski piękny borowik.
Proszę. Dla ciebie.
Daj. Zobaczcie.
I znikam.
Coś pięknego.
I możesz tam dalej sobie stanąć i czekaj na mnie.
Dobra, ja sobie tu też pochodzę. <laughs>
Czekaj, bo ja muszę sobie zaznaczyć.
Mhm.
Stąd idę w tamtą stronę.
Dobra.
Później stąd idę w tą stronę.
O, zobaczcie, tu kochaniutka rysuje.
<laughs> Tu idę teraz w tą.
Szukajcie tych wskazówek w lesie.
I będę chodziła rzędami. Później przyjdę tu, w tą stronę, też rzędami. I zobaczycie na koniec, co ja znalazłam.
Okej. Koszyczek później ładujemy. Ja idę go zaniosę do koszyczka już.
Dobrze.
Chodźmy, kochani. Zobaczcie. Fantastyczny. Fantastyczny. No. Maleństwo, pokaż się, jak ty wyglądasz w ogóle. O, jaki ty grubiutki jesteś! O, jacy jesteśmy podobni do siebie. O, jaki ty masz brzunio ładny. Pokaż się tu, kochaniutki. Oho, ho. Oho, ho, poczekaj, zasypiemy ci ten dołeczek. Zobacz, jaki ty jesteś grubasek. <laughs> Kochaniutki, ty jesteś jak kochaniutki. Taki piwny brzuszek masz ładny. Aj, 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 kochaniutki, chodź tutaj do światełka. Ach, robaczku mały. To co, do koszyczka, kochaniutki, do koszyczka. Hop!
A to co? Nie. To nie. O, to nie. Hmm. Tutaj gdzieś był. No dobra. Pójdę sobie dalej. Myślałam, że to prawdziwek. Ale tu? Ale tu? <laughs> Ale to, to na pewno prawdziwek. Kochany listopadowy prawdziweczek. O, jaki piękny.
Mm. Aż mi go szkoda wyrywać. <laughs> Dobra, zrobię mu jeszcze taką małą sesję zdjęciową. No cóż, napatrzyłam się już na ciebie. To teraz chyba pora cię wyrwać. Mój listopadowy, piękny borowiczek. Ojej, ojej. O! Słyszycie? Ła! Co tam jeszcze jest? O matko, to były dwa. Główeczka tu, nóżka tu. O, dobra, zakrywamy. Może jeszcze coś będzie. E, będzie, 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 będzie. <laughs> Sorry, ale to takie listopadowe grzybki na mnie działają. Tu mamy drugiego. Śliczny jesteś. Kochaniutki mówił, nie idź. Byłem tam. Dobra. Dwa. Rozejrzymy się. Tak, warto, warto, warto. <laughs> Warto, warto. Co to mamy? Co to jest? Prawdziweczek. Oj. Zaraz musimy go jakoś uwolnić stąd. Zobaczcie. Twardziutkie, listopadowe, takie piękne borowiczki. Ale mamusia tu. No jasne. Muszę pójść do mamusi. Nie, jeszcze tu. Dziecko. Dziecko jeszcze. <laughs> O. Słuchajcie teraz. O, jak trzeszczy. O, się boję chodzić tutaj, żeby nie zadeptać ich. Dobra, teraz tak, tutaj. Przyniosę sobie tamte. Chodźcie. Tak, tak. A tak. A tak. Tak. Co mi tak? A? I teraz idziemy po mamunię. Chodźcie. Tam sobie leżą. A tu? O, o nie! Jakie piękne! A! Padam! Jezu, co to jest? Patrzcie. To co? Jeszcze kilka fotek?
To co, kochani, napatrzyłam się i teraz bierzemy go do koszyczka. Słuchajcie, bardzo lubię, jak ich wyrywam, a one tak skrzypią. Ale jaki piękny! Dwa w jednym. O, super grzybki. Śliczne. A, tyle w jednym miejscu, ale to nie powiedziane, że to koniec, bo tu jeszcze pod liśćmi ja posprawdzam. O, tutaj zasłonimy. Piękne. Zobaczcie.
Niepozorny las.
Niepozorny, taki piękny. Listopad, dlatego tak się cieszę, że one są no, te, takie cudowne. Kochaniutki! <laughs> Zobacz. Jeszcze trzy do koszyczka. Nie mogłam.
Cicho, bo mnie trochę zamurowało. Nie, troszeczkę.
A mnie to nie zamurowało w listopadzie takie grzyby? Zobacz.
No tamte były wspaniałe, ale te teraz trzy jak przyniosłaś, no naprawdę coś pięknego.
No, zobacz. Śliczne.
No już nie przeszkadza, zaczęło kropić teraz.
Tak, tak.
Dopiero było słoneczko, teraz deszczyk.
Nie przeszkadza mi deszczyk, jak są takie grzybki.
Ale kochani, zobaczcie.
<laughs>
Coś pięknego. I to grzybki listopadowe.
Super. Są prawdziweczki, są.
Mhm.
Są. Koszyki w rękę i do lasu. Nie patrzeć, że pada deszcz. Niech sobie pada. Jak są takie grzybki?
Dobra, kochaniutka, bo zaraz będziemy latarką musieli świecić.
Dobra, ja idę do koszyka.
No, do koszyka ich i rzucaj do koszyka.